Dzień dobry, witam wszystkich. Em, Tutaj szybka jakaś e, mm, <laughs> aktualizacja, e, co się dzieje na rynku. E, Dla mnie sweep e, tego, to jest chyba previous day high, tak. E, Previous day high, mm, e, sweep mm, i dół, i dół. Dla mnie to jest nie dość, że w każdym z dni się tworzy taka mm, taka linia trendu, jak widać, na Azję, a potem przechodzi to na A M A i na P M A, e, to jeszcze się tworzy em, w e, higher time frame, tak? E, więc dla mnie to jest, to, to jest jasne. Tutaj em, narysu, może wejdę na to. O, będzie, będzie ładniej. Tutaj też mam nasrane. Przepraszam bardzo. Ale mamy tak, pyk, pyk. Także zwykle się odbijali, proszę zobaczyć, w, od fair value gapa, mm, tutaj od liquidity voida, e, znaczy imbalansu. On był dość duży z tego, co pamiętam, no, no z tego imbalansu, tutaj z fair value, mm, no na każdym time frame praktycznie to jest fair value. Także dla mnie to też tutaj e, by się zgadzało, że albo się tutaj odbiją, gdzieś, gdzieś w tych miejscach, albo się tutaj odbiją, albo na tym fair value gapie się odbiją. E, I tak będzie codziennie, tak będzie codziennie. E, w piątek albo w poniedziałek to zrzucą po, po te lowy. Także szybki update. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.